Siemano, witam wszystkich serdecznie. Promocja w Admiral Becie jest cały czas, cały czas aktywna, aktualna i tutaj czeka na każdego nowego użytkownika 1300 dodatkowych środków w bonusie przypisanych do trzech pierwszych depozytów. Jeżeli nie masz konta na Admiral Becie, a chciałbyś sobie skorzystać z tej promocji, zerknij proszę do pierwszego komentarza pod tym filmem, gdzie będzie znajdował się link do założenia konta. Podczas zakładania konta najważniejsza kwestia na ten moment to potwierdzenie zgód marketingowych i tyle. Już bonusy będą tutaj dostępne na Twoim koncie. Kolejny krok, no to właśnie jest ten pierwszy depozyt. Tutaj jest podwojenie do 200 zł. Jeżeli wpłacisz maksa, dostajesz 25 zł jeszcze we freebecie. Drugi depozyt 50% do 600. I jeżeli wpłacisz maksa, dostajesz 75 zł we freebecie. Przy trzecim już tak fajnie nie jest i miło, bo jest to tylko 25% do 400 zł i nie ma tutaj żadnego freebeciora. Aby sobie grać za bonus, trzeba oczywiście obrócić się jednokrotnie kwotą wpłaconą, czyli przykładowo na pierwszym depozycie wpłaciłeś 200 zł, musisz zagrać kupon lub kupony, które będą właśnie na tą kwotę i wtedy od razu możesz grać za bonus. Dodatkowo, jeżeli kupon z salda depozytowego będzie spełniał warunki obrotu, czyli co najmniej 3 zdarzenia, kurs każdego 1,30, łączny 1 250 000, to od razu ten kupon z salda depozytowego będzie nakręcał obrót. Obrót bonusem, tak jak mówiłem, waruneczki na kuponie i obrót jest trzykrotny. Biorąc pod uwagę, że już z depozytu on się można tutaj zacząć robić ten obrót, no to te trzykrotny obrót to jest taki troszkę wirtualny. Jeszcze raz, jak ktoś jest zainteresowany, bo to w sumie już wszystko, prosta promocja, bardzo fajna, ja sam skorzystałem, to zapraszam do pierwszego komentarza pod tym filmem, tam właśnie się znajduje link. Lecimy z dzisiejszym konkursem jeszcze. Wczoraj udało się trafić, generalnie fajnie, bo otrząsnęliśmy się w końcu po tym 13 piątku, piątku 13. I wczoraj było się 17 był czerwca. 17 to jest moja ulubiona liczba i widać, że tutaj oddała. Dwa kupony siadły, zaraz oczywiście do tego przejdziemy. Najpierw jest jeszcze konkursiwo. Kubek do rozdania, jak zawsze. Co trzeba zrobić? Łapa w górę, sprawdź, czy masz, jak nie masz, to możesz teraz kliknąć, będzie mi bardzo miło. Jeżeli nie masz subskrypcji, możesz tutaj również nadrobić. Jest ona tutaj wymagana do tego konkursu i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minuty pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Słowenią a Czechami. To są Mistrzostwa Europy do lat 21. Typujecie do godziny 21. Komentarze edytowane czy dodane po tej godzinie nie biorą udziału w zabawie. Prościzna. Wczorajszy kupon mój, bo ja zaczynam dzisiaj od siebie, największy kurs trafiłem. Bardzo fajny dubelek. Już od samego początku byłem mocno z niego zadowolony. No Francja z handicapem minus 1,5, 4-1 się skończyło. Wszystko jasne, o co tutaj chodzi. No i w ogóle szalony mecz. Aż tak mocno nie wierzyłem w ten over, żeby tutaj się 5-5 skończył ten mecz. Ale no kurde, prosiło się samo przez się, żeby to właśnie zagrać, nie? I 155-32 wróciło. I właśnie dzisiaj tyle będzie na stawce. I dzisiaj Taki trochę nie mój dubel, bo <laughs> gram dwa razy rzuty rożne. Dopiero teraz przed chwilą do mnie dotarło, że mam dubla z rzutów rożnych. Holandia, Ukraina, oj, się zapowietrzyłem przed chwilą. Holandia, Ukraina powyżej 8,5 rzutów rożnych. Generalnie ten mecz ma swoje podłoże statystyczne, ten zakład przede wszystkim. Jeśli chodzi o Holandię, bardzo słabo im idą te mistrzostwa. Tu są na musiku generalnie w tym meczu, bo muszą generalnie wygrać, żeby się z Ukrainą pozamieniać miejscami i awansować dalej. Jak spojrzymy na rzuty rożne w meczach Holandii, z Danią 6-4, dyszka, pokryte. Z Finlandią 2-9, 11, pokryte. Spójrzmy na mecze Ukrainy. Z Finlandią 8-5, 13, pokryte. 10-7 w meczu z Danią, 17, pokryte. Chciałoby się rzec magiczne słowo, ale odpuszczę sobie i dam szansę temu kuponowi. Drugi mecz, Manchester City z Wydad. No i po prostu tutaj liczę, że Manchester City ruszy od pierwszej minuty, a niekoniecznie na początku będą mieli jakoś tutaj mocno łatwo, żeby strzelić gola. Minus 2,5 handicap rzutów rożnych na Manchester City w pierwszej połowie. Po kursie 1,80 w mojej opinii jest to bardzo spoko. Także nie dość, że rzuty rożne, to jeszcze połówka, mocno tutaj poszedłem generalnie wbrew swojej taktyce, ale może to odda, nie? Dobra, następny był Konrad. Konrad wczoraj też trafił kupon i też całkiem przyjemny, bo River Plate, Urawa Red Diamonds na gola Urawy było 1,77. 3-1 się skończyło, fajna sprawa. No i plus 5,5. Handicap dodatni na Real Madryt. Tak jak mówiłem, że tutaj wcale się nie zdziwię, jak Real Madryt zamknie. Zamknie już kwestię awansu do finału. Dobra. Fajnie, fajny dubel. A na dzisiaj Kondziu przygotował również koszykarsko-piłkarski dubel. HJK Helsinki na zwycięstwo z Haką. No HJK w ostatnich 5 meczach 4 zwycięstwa i w każdym z tych wygranych meczów strzelali 4 bramki. Dokładnie 4 bramki. Fantastyczna ostatnia forma w ofensywie. No i już gdzieś tutaj ponadrabiali. Już tutaj tylko 3 punkty do lidera. No i to jest idealny mecz, żeby tutaj właśnie się zrównać punktowo z liderem. Do tego start Lublin z Legią Warszawa poniżej 172,5 punktu po kursie 1,44. Ta linia w ostatnich 4 meczach, bo to będzie finałowe starcie, już w ogóle finałowe, tak? Dobrze tutaj mówię, że jest 2-2 i to już musi rozstrzygnąć, czy grają tutaj do 4 w finale. Ale mi się tutaj teraz naklikało niepotrzebnie. Jak ja chcę tylko flash score i drabinkę. Tak, do 4 zwycięstw, także tutaj jeszcze 2 meczyki na pewno będą. No i gdzieś już tutaj zmęczenie może się wkradać. Ja generalnie myślę, że nie będą właśnie gdzieś tutaj mocno forsować tempa. No zresztą raz tylko pokryli taką linię w ostatnich 4 meczach. I podoba mi się generalnie ten dubel Konrada. No i Łysy na dzisiaj. Łysego dubel też mi się podoba.
Jest dzisiaj mocne, mocne typowanko. Real Madryt, Al Hilal. Real Madryt ma wygrać i strzelić co najmniej dwie bramki. No wiadomo, tutaj Real mocny faworyt. I Pachuca czy Pachuca z Salzburgiem powyżej 1,5 gola i powyżej 7,5 rzutów rożnych. No jak patrzysz na Salzburg, możesz spodziewać się ofensywnego meczu. 112 wróci, no jeżeli wejdzie i za tyle będzie grane jutro. Mam nadzieję, że wróci. Dzięki za dziś, widzimy się jutro, a wam wszystkim życzę udanej środy. No i zawsze jeszcze jak na koniec zapraszam dzisiaj na live'a. Około godziny 15 będę odpalał na Obstawiamy, także sobie potypujemy jeszcze coś na live. Jak jesteś zainteresowany, to ja ciebie, ziomek, kurde, gorąco zakręcam tam, żeby wbić. Nie może ciebie zabraknąć. Siemano!